Wieczór, bardzo serdecznie witam trenerów Rudolfa Rohaczka i Mariusza Kiecę. E, witam Państwa. O podsumowanie meczu poproszę trenera zwycięskiej Cracovii Kraków, pana Rudolfa Rohaczka.
A my jsme tu przyjeżdżali y, bardzo, bardzo zmotywowani, dlatego że ten pierwszy mecz w Krakowie sme przegrali. Katowice zagrali bardzo dobry mecz i to się potwierdziło na początku tego meczu, że różne sytuacje, różne sytuacje były. Gdyby se wykorzysta, gdyby Katowice wykorzystali różnie to, różnie to mogło ta pierwsza, a druga tercja skończyć, ale w postaci możemy powiedzieć od, ja nie wiem, połowy meczu, gdy to było pięć dwa, wiadomo, padła jeszcze bramka na pięć trzy, nie było zdecydowane, skrócili sme na grę na trzy piątki, a tu ostatnią tercję po prostu sto procent sto procent sme chcieli grać od tyłu, počkat si na błędy z przeciwnika, a to, co on by nam zaproponował i ewentualnie wykorzystać. Udało się, udało się nam to, pozityvum je i gra na osłabieniach. Byli duże osłabienia, wybronili. Oczywiście cieszę się z trzech, z trzech punktów z wygranego meczu, a dziękuję wszystkim zawodnikom, co grali.
Dziękuję bardzo. Pan Mariusz Kieca.
No, na pewno szkoda, bo z przebiegu całego meczu na pewno taki wynik nie jest, na pewno nie zasłużyliśmy na tak wysoką porażkę, no ale to jest sport i tak można powiedzieć, no na pewno są mo- momenty w meczu, kiedy, kiedy trzeba i przy trzy dwa, kiedy Cracovia prowadziła, mieliśmy dwie, trzy, cztery sytuacje, gdzie krążek tam lata po bramce, słupek, poprzeczka i, i popełniliśmy dzisiaj, myślę, za, za dużo prostych błędów. I tak wcześniej mówiłem, że Cracovia jest drużyną, która gra cierpliwie, czeka i no takie, takie prezenty jak dzisiaj zrobili obrońcy i gdzieś tam napastnicy, no to my, my mamy problem z wykorzystaniem tych sytuacji, a Cracovia, można powiedzieć, wykorzystała je bezbłędnie. Czekała i jak wytrawny bokser za gardą i nas punktowała i tak mówię, szkoda, szkoda tego wyniku, bo tak mieliśmy swoje sytuacje i były te momenty, kiedy mogliśmy to, tak powiem, ten wynik trzymać bliżej, ale, ale tak błędy na to nie pozwoliły. Szkoda, bo naprawdę chłopcy się napracowali, mocno jeździli, pracowali w tym ataku, no ale, ale taki jest sport. Trzeba przełknąć i grać dalej. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy jakieś pytania z Państwa strony?
Mariusz Polak, Sport. Króciutko do obu trenerów. Kogo wyróżnimy do Złotego Kija?
Tylko Stołek.
A Frączek, myślę, za tą fajną bramkę.
Czy jeszcze jakieś pytania?
Ja mam pytanie do trenera Kiecy.
Jeżeli... Przepraszam.
Czy zmiana bramkarza była też spowodowana urazem? Czy, czy, czy to była samodzielna decyzja bramkarza?
Nie, nie, myślę, że, że gdzieś tam Andrzej też był sfrustrowany tym, tą, tą piątą bramką, bo tak jak mówię, no.
Chyba nawet zgłosił, nie?
Kiedy, kiedy bramkarz, kiedy bramkarz broni, a takie proste błędy się poprawią, gdzie zostawia się zawodnika samego przed bramką raz, samego przed bramką dwa, czy ta trzecia bramka w tej drugiej tercji, gdzie no, to był przypadek, zawodnik strzelił, trafił w obrońcę i obrońca się odwrócił, dobił i jak mówię, gdzieś go to wybija z rytmu i sam szedł. Czasami tak bywa. No. Musimy też porozmawiać, bo bramkarz w sumie to jest od bronienia, nie od schodzenia i o tym, kiedy on schodzi, to myślę, że będzie decydował trener, a nie, a nie on. Ale tak jak mówię, no też czuję, że może, może też miał z tą nogą, no nie był w stu procentach i nie, nie było już może potrzeby, żeby, żeby dalej to pogłębiać tą kontuzję i musimy się przygotować. Teraz mamy w piątek wolny na niedzielę i zagrać dobry mecz z Sanokiem.
Jeszcze jedno pytanie, jak pan oceni grę, zmienił ten Kifora?
Nikifor miał, ciężko powiedzieć, żeby miał jakieś, żeby źle bronił te bramki, które dostał, no to damy błędy w, w polu, że tak powiem, strzeleckim. No jeżeli tam zostaje dobry, dobry napastnik sam, no to umie to wykorzystać. No to ciężko mieć pretensje do bramkarza, no takich błędów nie możemy robić.
Dziękuję.
Czy jeszcze jakieś pytania macie Państwo do trenerów? Jeżeli nie, to bardzo Państwu dziękuję, a trenerowi Rohaczkowi i zespołowi Cracovii życzymy powodzenia w Pucharze Kontynentalnym w Dunajvaros. Dziękuję bardzo serdecznie.
Dziękuję. Dziękuję.